Mam wiele bestii, które próbuję jakoś tak głaskać. Tak jak na tej płycie, staram się znajdywać jasne strony tego mojego 41-letniego życia. Wolę spędzać czas ze zwierzętami niż z ludźmi.
Okej.
Dostaję też takie, mówiąc młodzieżowo, mocne wiadomości, które włos się jeży mi na karku. Im się mniej nastawiam, tym większa radość z wygranej, a porażka też nie bywa taka ciężka. Wiem, że frazesy to wszystko są, ale gdzieś w tych frazesach i w tych takich oczywistościach oczywistych, no znajduję jakąś taką lekcję.
Teledysk do piosenki Wszystko nakręciliście na torze, wcielasz się w kierowcę rajdowego.
Tak.
Tylko jak to możliwe, bo nie masz chyba prawa jazdy.
No nie mam prawa jazdy, ale na tym torze można, na tym torze
<laughs> Jak to się stało?
Wiem, że swędzi, ale nie drap.
można.
Pozwól ranom się zabliznić.
Cześć Błażej.
Cześć, bardzo mi miło.
Mnie również. Bardzo się cieszę, że zgodziłeś się na to spotkanie i pomyślałam, że może połączymy przyjemne z pożytecznym, porozmawiamy o twojej płycie i przy okazji zrobimy coś dobrego, wyprowadzimy na spacer pieski ze schroniska.
Cudownie, cudownie. Już słyszę, jak szczekają, nas wołają z oddali.
Super, no to idziemy po nie.
Chodźmy.
Błażej, słyszałam, że ty w ogóle jesteś wielkim miłośnikiem piesków.
Tak, Łezka kocham. To jest chihuahua, w której się zakochałem i która rozbudziła we mnie miłość do zwierząt. I teraz przyznam się bez bicia, wolę spędzać czas ze zwierzętami niż z ludźmi. Za dużo gadamy, za dużo się tam emocjonujemy, a w takiej atmosferze spaceru z pieskiem albo z tuleniem się z kotkiem więcej wyciągam i mniej się denerwuję, czuję się zdrowszy.
Chciałeś prawdy, więc proszę, bestia w ciele człowieka. Zasłaniamy rolety, permanentny cień.
Czy bestią z jednej z twoich piosenek może być właśnie Chihuahua?
Ojejku. No na pewno mam wiele bestii, które próbuję jakoś tak głaskać i żeby nie walczyć już. No jedną z bestii może być taka zmutowana chihuahua nawet, która namawia do rozrabiania.
Bo właśnie rozrabia trochę twój piesek, Balto, z którym dzisiaj spacerujemy, ale jakoś może go uda się nam okiełznać.
Jest niewyżyty, jest, o kochanie, przepraszam, czy coś się stało, ojejku, ojejku.
<laughs>
Trochę niewyżyty, ale no to można tutaj przyjść i pobiegać z pieskami.
No właśnie.
To jest właśnie nasza rola, żeby spędzić trochę czasu i wybiegać się z nimi. I też ruch.
Tak, tutaj może od razu zaznaczę, że akurat do tego podwarszawskiego schroniska można przyjechać w każdą sobotę, wyjść z pieskami, całą rodziną, zorganizować sobie właśnie taki wypad i pospacerować po świeżym powietrzu.
Tak.
A wracając do twojego krążka, tak sobie pomyślałam, że tytuł Popiół brzmi naprawdę mocno. Czy coś się w twoim życiu wypaliło? Coś się skończyło? Skąd ten tytuł?
Bardzo można, każdego roku coś się kończy u mnie, coś się zaczyna. Przy nagraniu płyty, przy spotkaniach, przy znajomościach. Ja tak srogo Nie podchodzę do tej nazwy popiół, bardziej to patrzę na takiego feniksa, który z tego popiołu.
I jak chcesz, to leć, ale wiedz, że nie złapię cię w locie.
Jednak te światełko i słońce wychodzące za chmur daje nadzieję. I tak jak na tej płycie staram się znajdywać jasne strony tego mojego 41-letniego życia.
No właśnie, bo mówisz o tym, że to jest płyta o tobie, o 41-letnim gościu, który jest pełen sprzeczności, który jest pełen lęku.
Tak. Tak.
A do kogo kierujesz ten krążek? Kto jest takim idealnym odbiorcą w twoim odczuciu?
Na początku chciałem ten album zadedykować braciom i ojcom, ale zostałem od tego odciągnięty. Ale gdzieś tam czuję, że jest dużo ludzi, którzy są w podobnym wieku, może też młodsi, może też starsi, którzy nagle albo się gubią, albo nagle odnajdują w tym wszystkim. Wiem, że frazesy to wszystko są, ale gdzieś w tych frazesach i w tych takich oczywistościach oczywistych, no znajduję jakąś taką lekcję. Na początku nagrywałem ten album przede wszystkim dla siebie, a widzę, że jest trochę osób, które znajdują się w tych tekstach. Oj, nawet piesek się uspokoił.
No właśnie tak chciałam zaznaczyć, że w sumie nie jestem mężczyzną po 40, a też jakby te teksty i ta muzyka do mnie trafiała, więc chyba
No właśnie, czyli nie ma co to na płcie rozbijać. Ja to tak sobie wyobraziłem, ale jeżeli to działa, chociaż troszkę, do jakiejś refleksji nas delikatnie popycha, to wydaje mi się, że warto było nawet odsłonić ciut więcej tego Błażeja.
Bo to, co najlepsze, ukryłem głęboko, czego nie zobaczą, nie będą mogli skraść.
te teksty rzeczywiście są teraz o wiele mniej jakieś takie surrealistyczne i napakowane metaforami, prawda?
Tak, tak.
Dojrzałeś do tego, że możesz też opowiadać wprost.
To wciąż trwa. Nie wydaje mi się, że dojrzałem do większości rzeczy, o których piszę, ale już zauważam jakieś tam, no nie, no pytania zauważam bardziej.
Pojawiają się pytania, a czy jakieś odpowiedzi na te trudne pytania znajdujesz, czy to jeszcze nie ten etap?
To na następnej płycie. Na razie <laughs> zauważam tego Błażeja, który gdzieś tam w środku jest ukryty pod ścięgnami, kośćmi i mięśniami.
Nie musisz się dziś bać, modlitwy głodne dłonie.
W jednej z piosenek śpiewasz, że im ciszej prosisz, tym więcej dostajesz.
Tak.
I tak sobie pomyślałam, że z jednej strony to jest bardzo pasujący do ciebie taki manifest pokory, ale z drugiej to chyba nijak ma się do środowiska, w którym pracujesz, prawda? Bo wydaje się, że w tej branży muzycznej trzeba być głośnym, trzeba się wyróżniać, żeby się przebić.
Mhm. Masz rację, zauważyłaś dobrą rzecz, ale jest w tym paradoks, ale no moje życie jednak pokazuje, że te wszystkie moje fantazje, bo ja nigdy nie fantazjowałem, że będę mógł grać dla kilkunastu tysięcy osób, przez to zaskoczenie było tym większe. Często nasze takie manifestowanie modne w dzisiejszych czasach Afirmacje wprowadzają nas jeszcze w gorsze rejony, bo nie udało się, wszyscy oczekują.
Afirmacje.
Ja podszedłem i podchodzę do swojego życia, że no im się mniej nastawiam, tym większa radość z wygranej, a porażka też nie bywa taka ciężka. Wiem, że to może takie niemodne, może ucieczkowe, ale jednak te moje takie ciche proszenie bardziej się sprawdza u mnie.
Wszystko będzie takie samo, tylko my będziemy cichsi.
Teledysk do piosenki Wszystko nakręciliście na torze, wcielasz się w kierowcę rajdowego.
Tak.
Tylko jak to możliwe, bo nie masz chyba prawa jazdy.
No nie mam prawa jazdy, ale na tym torze można, na tym torze można.
<laughs> Jak to się stało?
Przeszedłem bardzo <laughs> dobre prowadzenie do tego, nauczyłem się.
Wiem, że swędzi, ale nie drap, pozwól ranom się zabliznić.
Było to przerażające doświadczenie dla osoby, która nawet wciąż nie ma prawa jazdy. Tak, to prawda, proszę Państwa, nie mam. Ale już w styczniu robię, jestem już na dobrej drodze, żeby to zrobić. Ja trochę umiem jeździć samochodem, ale nigdy mnie te samochody nie pociągały. Nigdy mnie ten taki męsko-wyścigowy świat mechaniki i innych. Wiem, chcesz iść, wiem, już idziemy, już idziemy.
Dobra, to jak Balto prosi, to znowu w drogę.
Jak Balto prosi, to idziemy.
Co miało się stać, to się wydarzyło. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było.
A powiedz proszę, jak ci się w ogóle żyje poza Warszawą? Człowiekowi, który zdobył bardzo już dużą popularność i jakoś tak zachowujesz zdrowy dystans.
Wydaje mi się, że ta odległość i bycie gościem tutaj, na przykład w Warszawie czy w większych miastach, sprawia, że mogę spojrzeć z daleka na to wszystko i wrócić stęskniony, a nie zmęczony.
Chciałem ją zagłodzić, przekupić i oszukać.
Czy spotkałeś się już z jakąś reakcją na ten album, która cię zaskoczyła, rozbawiła, a może poruszyła?
Cieszę się, że piszą do mnie osoby, które gdzieś straciły ze mną kontakt, gdzieś moja muzyka przestała czy działać na te osoby, no bo słuchacz dorasta i cieszę się, że wracają te osoby, bo znajdują to coś, co było na pierwszych moich albumach.
Nawet nie wiem, kiedy nauczyłem się płakać, nie roniąc łez. Moja
To jest chyba fajne, że w dzisiejszych czasach twoi fani, fanki mogą mieć z tobą aż tak bezpośredni kontakt, prawda? Mogą napisać, czasem masz pewnie chwilę, żeby odpisać, czasem nie, ale jasne, rozumiem.
Tak, nie wszystkim się da i nie na wszystko też chcę, bo też ja nie jestem psychologiem, ja nie jestem osobą, która Może pomóc, a mogę nawet zaszkodzić, dlatego odsyłam w takich trudnych sytuacjach.
Bo nawet takie wiadomości dostajesz, okej.
Tak, dostaję też takie, mówiąc młodzieżowo, mocne wiadomości, które włos się jeży mi na karku, kiedy je czytam. No w takich wypadkach odsyłam do specjalistów i nie bójmy się prosić o pomoc.
A ja się tylko zgubiłem, może ciut za mocno żyłem i nie zauważyłem, że się skończył bal.
Na koniec chciałam zapytać, jakie są Twoje plany teraz? Gdzie możemy Cię spotkać podczas koncertów? Co się będzie działo?
Wystartowaliśmy już z trasą promującą album Popiół. No i zapraszam, bo siedmioosobowy skład, nie będzie takich piesków, ale będą lepsze. A nie lepsze, co ja gadam, ty jesteś najlepszy i czekasz na kogoś. Może ktoś przyjdzie któregoś razu na koncert i powie: hej, pamiętasz tego pieska, którego prowadziłeś? Już ma swój dom, jest u nas. To jest moje marzenie.
No to myślę, że jeżeli coś takiego wydarzyłoby się po tym wywiadzie, to ja też byłabym najszczęśliwsza na świecie. Dziękuję Ci bardzo, Błażej, że znalazłeś czas.
Dzięki, dziękuję.
Dziękujemy zarówno Balto, jak i Balu. To byli nasi specjalni goście tym razem.
Tak.
No i co? I do zobaczenia gdzieś na koncercie albo gdzieś indziej.
Albo gdzieś wyprowadzając pieski.
I nie wiem, kiedy pojawił się strach. Przed wszystkim siostrą, uwierz mi, brat. Dziękuję, że jesteś ze mną, bo szybciej robi się ciemno, a ja ciut słabszy jestem coś ostatnio w grach.